Wróciłam na północny róg i mam na sobie strój od Miley. Wszystko gra. Ale gdzie oni się podzieli? On czao! Hej! Co to ma być za powitanie?
O!
A!
Stop! Wstrzymać ogień!
Poddajemy się! <laughs> Wygraliście!
Wow! Naprawdę dobrze rzucają. Powinnam była wybrać ich.
Tak, to byłby mądry wybór.
<laughs> Widzę, że całkiem dobrze sobie radzicie. Zdjęliście nawet stroje od Miley.
Dopóki trzymamy się blisko wioski, jest nam ciepło.
A gdzie jest Waria? Myślałam, że będzie tu z wami.
Niedługo się zjawi. Niełatwo nauczyć się sterować balonem taty.
Wiecie co? Nie jestem pewna, czy Warii można ufać.
Spokojnie. Założę się, że zaraz przyleci.
Aaaa! No i znowu. Złe lądowanie. No, e, z północnego rogu...
Ha! Marny był tam z ciebie pożytek. Nawet nie kiwnęłaś palcem, żeby schwytać skrzydła tego jednorożca.
Och, nie mogą się zorientować, że współpracujemy.
Co teraz planują?
Wybierają się na wyspę na północ od północnego rogu. Odkryli, że tam jest ono, ale potrzebują balonu Raynora, żeby wrócić. I wysłali mnie po ten balon.
Ha! Ha, ha! Bardzo dobrze. Zostań w kraterze. Nie przejmuj się balonem. Poczekam, aż znajdą rannego króla jednorożców i wykorzystam jego słabość, żeby zwabić ich do pułapki. Bez balonu elfy nie opuszczą wyspy. Zostaną tam na zawsze.
Eee, nie. To mi się nie podoba. Nie mogę zostawić Yuko i Mo.
Daj sobie z nimi spokój. Jest mnóstwo głupich elfów, z którymi można się przyjaźnić. Zresztą pomyśl, pozbędziesz się mi na dobre.
Słuchaj, umowa była taka, że jak ci...
Masz robić, co mówię, albo powiem królowi Raynorowi, co knułaś. Zostaniesz wygnana i już nigdy tu nie wrócisz.
Uff.
Zawsze miło się z tobą pracuje.